Cześć, witajcie! Witam Was w takim krótkim raporcie narciarskim ze Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego Szczyrk Mountain Resort. Spójrzcie, jak tu dzisiaj wyglądają warunki, kolejki. Taki krótki, szybki, yy, szybka garść informacji. Zapraszam do oglądania.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Dojeżdżamy do Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego. Zaraz zobaczymy, ile ludzi na parkingu, czy pełny jest parking. No, na Beskid Sport Arenie było mało osób. Zobaczymy tutaj. W gruncie rzeczy na dzisiaj był planowany start sezonu, także brak wolnych miejsc. Czyli, że tu już nie staniemy. Przejechaliśmy tutaj na ten drugi parking przy gondoli. On jest pusty, ale ten pierwszy pełniuśki. Także ludzie jeżdżą. Dwie trasy czynne na górze. Zobaczcie to, jak to wygląda. Jedziemy gondolą do góry. Wsiedliśmy już do gondoli, jedziemy do góry. Kolejka zerowa, ludzi nie ma, piątek. Dzisiaj miał być start sezonu zaplanowany ogólnie w Szczyrk Mountain Resort. Natomiast start sezonu został, został przeniesiony na jedenastego grudnia. Zatem Szczyrk wystartował miesiąc, tydzień wcześniej. <laughs> Nie miesiąc, już się rozpędziłem. A szkoda, bo jakby miesiąc wcześniej to by było jeszcze fajniej. Ale tydzień wcześniej wystartował. Mamy czynne dwie trasy na górze. Trasa ze Zbójnickiej Kopy oraz trasa ze małego, z Małego Skrzycznego. Są to dwie niebieskie trasy. Tu gdzieś macie pewnie teraz mapę, widzicie. Tutaj mimo tego, że zamknięte są trasy do gondoli z hali skrzyczeńskiej, To widać, że co chwilę zjeżdża ktoś trasą numer trzy. Widać, że ta trasa jest naśnieżona, ona y, ma śnieg, ale nie jest to wystarczająca warstwa, żeby otworzyć ją dla wszystkich. Być, ludzie mówią, że nie ma problemu ze zjazdem, są usypane wielkie góry śniegu przygotowane do rozłożenia. <coughs> Przepraszam. Są wielkie góry śniegu przygotowane do y, roz, rozłożenia po trasach przez ratraki. Jutro startuje trasa numer cztery z Hali Skrzyczeńskiej do Soliska. Trasa dwukilometrowa, również niebieska, ale jednak już taka bardziej ciekawa. A na trójkę i później trasę numer dziesięć z hali pośredniej, tam, yy, tam jak wyjeżdża niebieska kanapa, yy, musi, musi Szczyrk Mountain Resort poczekać, poczekać na jakieś większe opady, które myślę, że już lada moment powinny nadejść, bo prognozy są obiecujące. To jest taki krótki raport narciarski tutaj ze Szczyrku. Ja tutaj będę na Sylwestra w tym roku. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wygląda sylwestrowa zabawa. Najprawdopodobniej tylko wzdłuż trasy numer trzy, ale i tak będzie fajnie, będzie D J, będą fajerwerki, będzie pokaz ognia, będzie wszystko, co potrzeba na Sylwestrze, będzie zabawa. Zobaczycie, jak to wygląda, żebyście wiedzieli na przyszłe lata, czy warto, czy warto tu przyjechać właśnie na takie sylwestrowe szusy. Ja nie byłem w Szczyrku na takiej zabawie, w sensie na zabawie, no na takim wydarzeniu, evencie, który Szczyrk organizuje, ale może, może mi się również spodoba i będę chciał to kiedyś powtórzyć. W tym roku się na to zdecydowałem. Jeżeli pandemia nie pokrzyżuje planów, to na pewno będziecie mogli to zobaczyć.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure.
Mała zmiana planów. Niestety wszedłem do, do Kuflonki, zobaczyłem, jakie tam są kolejki. Zdecydowałem, że najpierw sobie wyjedziemy na kopę. Tutaj widzicie mgła. Mgła wzdłuż trasy numer trzy B. To jest najnowszy wariant, najnowszy wyciąg w gamie Szczyrk Mountain Resort, który tu wyjeżdża.
Ale trasa jest naprawdę bardzo dobrze przygotowana. Jeszcze czuć sztruksik, który był rano. Jest naprawdę fajnie, naprawdę mi się podoba. Można fajnie jechać. Ja nawet kijów sobie tu nie wziąłem, bo to jest taki bardzo wariant dla uczących się. Tylko właściwie tu przyjechałem, żeby wam to pokazać. Ja szczerze mówiąc, jak chodzi o mnie, ja bym dużo chętniej dzisiaj, gdy nie ma czynnych tras do, z gondoli, bym sobie po prostu zjechał. Yy, bym sobie po prostu jeździł w Beskid Sport Arenie w taki dzień jak dziś. Ale jutro, gdy już otworzą trasę numer cztery do Soliska, to oczywiście wolałbym tu przyjechać. Ostrzcie narty, ostrzcie. Ale jest twardo. Nie, no naprawdę, trasa jest, mimo tej godziny, że tu jest taki sztruksik jeszcze, to naprawdę podziw. Mimo tych ludzi, którzy się wydają w Kuflonce zajmować sporo miejsca, to jednak yy, trasa nadal utrzymuje bardzo dobre warunki. Tutaj wysoko jest po prostu niska temperatura i dlatego to nie jest to, co niżej tam jak gondola. Tu jednak mamy mniej więcej tysiąc sto metrów.
You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Don't call me up when you're feeling blue. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Let me go. It's a new adventure. It's a new adventure.
Teraz jadę na Małe Skrzyczne, czyli wzdłuż trasy numer dwa. Dobrze mówię, trasa numer dwa. Jest to trasa niebieska, wariant, który ma kilometr, czyli tysiąc dwieście metrów. tysiąc dwieście metrów. Tutaj wyjeżdżamy takim orczykiem, który został wymieniony. Wcześniej tu jeździł taki stary orczyk, a ten nie był nowy, co prawda, ale ze Słowacji nowi właściciele, czyli Tatry Mountain Resort, sprowadzili tutaj taki dość przyjemny i pojedynczy, żeby mogli tutaj, mogły osoby uczące się sobie po prostu nim wyjechać do góry.
No i tutaj ta trasa numer dwa została poszerzona zdecydowanie. Mamy tutaj, można powiedzieć, teraz autostradę, bo jest naprawdę szeroko na górze. A dodatkowo od tego roku na górze Małego Skrzycznego, w sensie przy górnej stacji, mamy dodatkowo kamerę, z której możemy sobie oglądać na warunki na żywo, jak wyglądają w Szczyrku. No co prawda pewnie na niej nic nie widać w tym momencie, bo spójrzcie, jaką mamy tutaj już mgłę. A, tu jest. Tak jak widzicie, tu jest nowa kamera. Nie ma to jak zupka z takim widokiem. Zobaczcie, piętnasta piętnaście, a jeszcze tyle ludzi tutaj na kopę chciało wyjechać. Ale tu jest naprawdę warun na kopie jest idealny. Idealny jest warun na kopie. Tu nie ma... Ja nie wiem, jak oni to tutaj przygotowują. Tutaj, że to jest tak wysoko, na pewno dodaje, dodaje tutaj plusów do tego, ale ta trasa numer trzy B na kop, z kopy jest bardzo dobrze przygotowana. Ale pięknie. Szkoda, że, że, że jest mgła, bo tutaj z kopy jest przepiękny widok, naprawdę przepiękny. Jadę w dół po raz ostatni. Zobaczcie sobie teraz w tej godzinie yy, w grudniu troszkę jest ciemno. Powiem wam, że w grudniu tutaj yy, na kopie mamy piętnastą piętnaście, jest dość ciemno. Naprawdę ciemno.
No tu nie mamy oświetlenia, dlatego kopa działa tylko do piętnastej trzydzieści. Tylko do piętnastej trzydzieści. My sobie zjedziemy tutaj trasą trzy B, a następnie pytaliśmy się ludzi, że można zjechać trasą numer trzy do dołu. Ona jest zamknięta, na własne ryzyko to oczywiście zrobimy, ale chcę wam pokazać, jak przygotowany jest stok. Jak przygot-, w sensie nie stok, a jak są przygotowani do rozkładania tego śniegu po, y, właśnie tutaj, y, po trasach. I tu widzicie, trasa jest zamknięta, ale ja sobie nią zjadę. Ona... Teraz sobie zobaczcie. Jestem na hali skrzyczeńskiej. Tutaj zwykle jest problem ze śniegiem, ponieważ jak to na hali, tutaj bardzo wywiewa śnieg. On jest zawsze wywiany i tu zawsze jest jakaś połać. Takie widzicie, tak jak tu. To się normalnie tutaj zdarza. Bo im tu po prostu ten śnieg wywiewa. Za mną mamy dwie trasy. Dwie, znaczy tu mamy rozgałęzienie dwóch tras. Jedna w prawo to jest trasa numer trzy, a w lewo trasa numer cztery. Trasa numer, trasa numer trzy jest do, prowadzi do dolnej stacji gondoli, a trasa numer cztery do Soliska. Tu zaraz w prawo będzie jeszcze trzecie, trzeci zjazd na trasę numer jeden, czerwoną, również prowadzącą do gondoli, ale na niej w ogóle nie ma, znaczy jest śnieg, ale nie na tyle, żeby yy, narciarz mógł bezpiecznie po nim jechać. Spójrzcie, jak tutaj, jakie tutaj są usypane góry śniegu, które lada dzień będą rozprowadzane przez ratraki. Jestem na jednej z takich właśnie górek tutaj usypanych. Spójrzcie, co tu mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tam wyżej. Cała masa śniegu. Tylko do rozprowadzenia, ale oni chcą mieć tutaj po prostu perfekcyjnie, perfekcyjnie przygotowaną trasę i dlatego czeka, czekają z rozprowadzaniem tego śniegu. Inna sprawa, że po prostu to się tak wydaje, że tego śniegu tak naprawdę jest tak dużo. Gdy oni go rozprowadzą, zwłaszcza tam w tych niższych partiach, to zacznie go wbrew pozorom, zostanie tylko cienka warstwa. No taka jest prawda, że to dla nas narciarzy to tylko tak wygląda.
Dobrze, a później wychodzi jak, jak wychodzi. No i znowu jestem przy gondoli. Zobaczcie tutaj, już jest mało ludzi, ale sporo dojeżdża, sporo zjeżdża tutaj, mimo że trasa jest zamknięta. Widzicie, jakie te góry są usypane. Ja wyjadę jeszcze raz, żeby zobaczyć, jak to teraz o tej godzinie, czy może włączą oświetlenie chociaż, żeby było ładniej, czy nie. Ale w sumie i tak damy radę zjechać, nawet jakby nie włączyli. Tak jak mówiłem, jedziemy ostatni raz do góry. Tutaj gondolą znowu na Halę Skrzyczeńską. Gondola dziesięcioosobowa firmy Leitner. No cóż mogę powiedzieć, śniegu w Szczyrku jest, ale ciągle jeszcze brakuje. <laughs> Tak bym powiedział. Myślę, że to jest kwestia dwóch, trzech dni takich obfitszych opad- opadów, obfitszych opadów, żeby tutaj faktycznie to ruszyło tak szerzej, nie tylko czwórka do Soliska, ale tutaj przede, bo taka jest kolejność, że najpierw śnieży się czwórkę, trójkę, tutaj z, z Hali Skrzyczeńskiej do gondoli, w dalszej kolejności dziesiątkę, później jedynkę, później zdaje się ósemkę. No i taka jest kolejność. No i na końcu mamy dwie nasze ukochane trasy. Na końcu się śnieży Gond, na końcu się śnieży Golgotę i Bieńkule. No niestety, ale taka jest kolejność. To jest zrozumiałe, bo te trasy są najrzadziej uczęszczane, najmniej jest osób tak profesjonalnie jeździć, żeby sobie bez problemu poradzić na Bieńkuli. I dlatego właśnie zaczyna się od tych najpopularniejszych tras, które są i tak, i tak, i tak są dość strome w Szczyrku. Trójka do Soliska, przecież to jest dawna trasa czerwona, ona została wydłużona i dlatego stała się niebieską, taka jest prawda. Yy, trójka, trójka do, do gondoli. Taka prawda, no. Jedziemy ostatni raz, zobaczcie sobie jeszcze kilka ujęć, taki krótki raport, no i to będzie tyle. Dzięki, na razie, widzimy się w następnym vlogu, może raporcie. Łapka w górę, dzwoneczek, subik, zapraszam, oglądajcie następne filmiki. Cześć!